Menopauza to naturalny etap w życiu kobiety, który często wiąże się z nieprzyjemnymi objawami jak uderzenia gorąca, osteoporoza czy zwiększone ryzyko chorób serca. Dzieje się tak, ponieważ w okresie menopauzy poziom kluczowych hormonów drastycznie się zmienia. Gwałtownie spada poziom estrogenów, co prowadzi do uderzeń gorąca, suchości skóry i problemów z układem krążenia. Produkcja progesteronu niemal zanika, co może powodować bezsenność i wahania nastroju. Jeśli chodzi o testosteron, choć jego poziom również spada, to jego względny nadmiar może skutkować na przykład przerzedzeniem włosów na głowie i pojawieniem się owłosienia na twarzy. Wzrasta poziom kortyzolu, co zwiększa ryzyko przybierania na wadze, zwłaszcza w okolicy brzucha. Wiele kobiet decyduje się na hormonalną terapię zastępczą, ale czy istnieje naturalna alternatywa? Dziś przyjrzymy się fitoestrogenom. Czy mogą one zastąpić H T Z, jakie mają korzyści zdrowotne i dlaczego od wieków są obecne w diecie kobiet na całym świecie? Estrogen to kluczowy hormon dla zdrowia kobiety, gdyż pełni w organizmie wiele ważnych funkcji. Reguluje cykl miesiączkowy i pracę jajników. Chroni kości przed osteoporozą. Wspiera serce, regulując poziom cholesterolu i ciśnienie krwi. Wpływa na mózg, poprawiając pamięć i nastrój. Utrzymuje jędrność skóry i zdrowie włosów. Spadek poziomu estrogenu w czasie menopauzy może powodować uderzenia gorąca i nocne poty, większe ryzyko osteoporozy i chorób serca, problemy z pamięcią i nastrojem, suchość pochwy i obniżone libido. Hormonalna terapia zastępcza łagodzi objawy menopauzy, ale jej długotrwałe stosowanie może zwiększać ryzyko raka piersi, zakrzepicy i udaru mózgu. W Million Women Study stwierdzono, że stosowanie H T Z zwiększa ryzyko zachorowania na raka piersi o siedemdziesiąt procent w porównaniu z populacją ogólną. Ryzyko zgonu z powodu raka piersi było o dwadzieścia procent wyższe u kobiet stosujących H T Z. Analiza wyników badania Women's Health Initiative wykazała, że codzienna terapia skoniugowanymi estrogenami końskimi w połączeniu z oktanem medroksyprogesteronu powodowała zwiększenie ryzyka raka piersi, co przekładało się na dziewięć dodatkowych przypadków na dziesięć tysięcy kobiet rocznie. Wyniki badań W H I wskazywały, że ryzyko udaru mózgu u kobiet stosujących H T Z było wyższe o czterdzieści procent w porównaniu z niestosującymi tej terapii. Inne analizy sugerują, że H T Z może zwiększać ryzyko udaru niedokrwiennego, jednak wczesne rozpoczęcie terapii po menopauzie nie wpływa na zwiększenie tego ryzyka. Podsumowując, choć H T Z skutecznie łagodzi objawy menopauzy, jej długotrwałe stosowanie może wiązać się ze zwiększonym ryzykiem raka piersi, zakrzepicy oraz udaru mózgu.
Decyzja o rozpoczęciu terapii powinna być indywidualnie konsultowana z lekarzem, uwzględniając korzyści i potencjalne zagrożenia. Czy fitoestrogeny mogą zastąpić hormonalną terapię zastępczą? Fitoestrogeny to związki roślinne o budowie zbliżonej do ludzkiego estrogenu. Ich spożycie może częściowo rekompensować spadek poziomu estrogenu w organizmie. Fitoestrogeny dzielą się na izoflawony, lignany i kumestany. Badania wykazały, że izoflawony sojowe zmniejszają częstotliwość uderzeń gorąca o pięćdziesiąt procent. Lignany z siemienia lnianego poprawiają gęstość mineralną kości. Regularne spożycie fitoestrogenów obniża ciśnienie krwi i poziom cholesterolu. Dodatkowo wspierają one ochronę kości, pomagając zapobiegać osteoporozie oraz zdrowie serca, regulując poziom cholesterolu i ciśnienie krwi. Poprawiają funkcję mózgu, wspierają pamięć i koncentrację. Działają antyoksydacyjnie i opóźniają starzenie. Fitoestrogeny stosowane są w różnych kulturach od wieków. Japońskie kobiety rzadziej skarżą się na objawy menopauzy, co przypisuje się wysokiemu spożyciu soi i jej przetworów, takich jak tofu, miso i natto. Badania pokazują, że Japonki spożywające dużą ilość izoflawonów mają o siedemdziesiąt pięć procent mniej uderzeń gorąca niż kobiety z zachodu. Chińska medycyna od wieków stosuje czerwoną koniczynę i inne rośliny bogate w fitoestrogeny jako naturalne remedium na objawy menopauzy. W Indiach kobiety często spożywają ciecierzycę, soczewicę i sezam, które są bogate w fitoestrogeny. Ajurweda zaleca także kozieradkę, która wspiera równowagę hormonalną i poprawia nawilżenie skóry. Na Bliskim Wschodzie tradycyjnie spożywa się duże ilości siemienia lnianego, które jest jednym z najbogatszych źródeł lignanów. Pomaga to w utrzymaniu zdrowia serca i kości po menopauzie. Fitoestrogeny działają jako silne przeciwutleniacze, co oznacza, że chronią komórki przed stresem oksydacyjnym, opóźniają procesy starzenia się skóry i zmniejszają ryzyko nowotworów związanych z wolnymi rodnikami. Badania wykazały, że izoflawony sojowe poprawiają elastyczność skóry i redukują zmarszczki, co czyni je naturalnym sprzymierzeńcem w walce ze starzeniem się skóry. Aby czerpać korzyści z fitoestrogenów, warto jeść stanowiące bogate źródło izoflawonów rośliny strączkowe. Soja i jej przetwory jak tofu, miso, tempeh, mleko sojowe, ciecierzyca, soczewica czy fasola mang, która często używana jest w kuchni azjatyckiej, szczególnie w postaci kiełków. Fitoestrogeny w tej grupie mają strukturę zbliżoną do estrogenów. Lignany są kolejną grupą fitoestrogenów, które wspierają równowagę hormonalną. Do najlepszych źródeł należą siemię lniane, które jest absolutnym liderem w zawartości lignanów. Najlepiej spożywać świeżo zmielone, sezam, nasiona słonecznika i dyni, które oprócz fitoestrogenów zawierają też zdrowe tłuszcze czy owies i żyto zawierające błonnik i związki wspierające gospodarkę hormonalną. Niektóre owoce i warzywa, choć w mniejszych ilościach, również zawierają fitoestrogeny. Jabłka i gruszki zawierają niewielkie ilości fitoestrogenów, ale za to mnóstwo błonnika.
Maliny, truskawki i borówki są pełne antyoksydantów i fitoskładników. Brukselka, brokuły i kapusta zawierają indole wspierające metabolizm estrogenów, natomiast czerwona papryka i marchew bogate są w karotenoidy i naturalne fitoskładniki. Najlepiej spożywać różnorodne produkty, aby dostarczyć organizmowi różne rodzaje fitoestrogenów i korzystać z ich pełnego potencjału. Włączenie tych produktów do diety może pomóc w naturalnym łagodzeniu objawów menopauzy oraz wspierać zdrowie serca, kości i skóry. Oprócz naturalnych źródeł fitoestrogenów w diecie, warto rozważyć suplementy i ziołowe napary, które mogą wspierać organizm w okresie menopauzy. Herbata z zawierającej izoflawony czerwonej koniczyny działa podobnie jak estrogeny, łagodzi uderzenia gorąca. Szałwia redukuje nadmierne pocenie się i uderzenia gorąca. Lukrecja wspiera równowagę hormonalną, ale należy stosować ją ostrożnie, może podnosić ciśnienie, krwawnik wspomaga trawienie i działa przeciwzapalnie. Można pić pojedyncze herbatki lub mieszanki ziołowe przeznaczone dla kobiet w okresie menopauzy. Suplementy zawierające fitoestrogeny i wspierające równowagę hormonalną to izoflawony sojowe lub z czerwonej koniczyny, dostępne w kapsułkach, pomagają złagodzić objawy menopauzy. Ekstrakt z siemienia lnianego bogaty w lignany wspiera zdrowie hormonalne i sercowo-naczyniowe. Ekstrakt z szyszek chmielu zawiera prenylnaringeninę, jeden z najsilniejszych fitoestrogenów. D H E A, prekursor hormonów płciowych, może wspierać równowagę hormonalną. Witamina D i wapń są niezbędne dla zdrowia kości, ponieważ spadek estrogenu zwiększa ryzyko osteoporozy. Zanim zaczniesz suplementację, warto skonsultować się z lekarzem, zwłaszcza jeśli masz schorzenia hormonalne lub przyjmujesz inne leki. Najlepsze efekty daje połączenie diety bogatej w fitoestrogeny, zdrowego stylu życia i ewentualnie suplementacji. Czy warto włączyć fitoestrogeny do diety? Tak, ale zawsze z umiarem i świadomością ich działania. Kobiety z historią nowotworów hormonozależnych powinny skonsultować ich stosowanie z lekarzem. Nadmierne spożycie fitoestrogenów może też wpływać na równowagę hormonalną u młodszych kobiet. Daj znać w komentarzu, czy stosujesz produkty bogate w fitoestrogeny. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał.